Cześć, święta już coraz bliżej, dlatego dzisiaj polecę Wam 11 gier, które w mojej opinii będą fajnym prezentem pod choinkę na tegoroczne święta. Postanowiłam te gry podzielić na różne kategorie w zależności od liczby graczy, ponieważ ten rok jest wyjątkowy i wiem, że nie każdy z Was będzie mógł sobie pozwolić na nową grę planszową pod choinkę. Nie każda też osoba będzie spędzała te święta z rodziną, niektórzy będą samotnie je spędzać. Zacznę od gier dla jednego, maks dwóch graczy, które są dostępne za darmo na stronie wydawnictwa Wielokrotnego Wyboru. Sama miałam przyjemność zagrać w niektóre gry, które znajdują się właśnie na tej stronie. Jeśli tego filmu jeszcze nie widzieliście, to on będzie w prawym górnym rogu tego filmu i w opisie na dole. Przy niektórych z nich jesteśmy poproszeni o wpłacenie drobnej kwoty, jednak zawsze ta kwota nie idzie bezpośrednio do wydawcy czy do autora danej książki, a na fundacje, które potrzebują wsparcia, szczególnie w tak ciężkich czasach, jakie mamy teraz. Także polecam Wam wydawnictwo Wielokrotnego Wyboru i ich darmowe paragrafówki. I przechodzimy już do gier płatnych. Kolejne gry, które Wam polecam od 1 do 2 graczy, to Escape Questy od Egmontu. Do tej pory ukazały się 4 tytuły właśnie z tej serii. Każda z tych gier oferuje nam inny klimat, inne zagadki i oczywiście zupełnie inną fabułę. Ja się zakochałam w tych grach, uwielbiam to, że można przy nich sobie pogłówkować, pomyśleć, mają fajną fabułę, są pięknie wykonane. Także jeśli te święta spędzacie samotnie, to zdecydowanie polecam Wam Escape Questy. Jeśli nie graliście w żadnego Escape Questa, to ja Wam polecam Sam w Salem albo Za garść neodolarów. Te dwa są troszkę trudniejsze, chyba że wolicie większe wyzwanie, to wtedy te dwa, czyli Poszukiwacze Zaginionego Skarbu i Świat Wirtualny będą jak znalazł. Dodatkowo, jeśli chcieliście kupić Cyberpunka, ale niestety okoliczności nie są sprzyjające, bo w tym momencie jest on zabagowany i na słabszych komputerach czy starszych konsolach średnio się w niego gra, to macie tutaj dwie gry właśnie w podobnym klimacie, które przeniosą Was w przyszłość do futurystycznych światów, w których przeżyjecie naprawdę świetną przygodę. Dodatkowo zarówno Za garść neodolarów, jak i wirtualny świat mają więcej niż jedno zakończenie. Plusem też tych gier jest to, że nie mają żadnych błędów, żadnych bugów i można je przejść. Jeśli chcielibyście poznać każdą z tych gier nieco bliżej, to ja o nich nagrałam oddzielne recenzje, one będą w prawym górnym rogu tego filmu i w opisie na dole. Kolejną kategorią będą gry od 2 do 4 graczy. I zacznę od Azul Letni Pawilon. Dla mnie jest to gra bardziej dla dwóch niż dla czterech graczy. Jeśli nie wiecie, dlaczego tak uważam, to zapraszam Was do mojej recenzji. Niemniej jednak będzie ona fajnym prezentem pod choinkę, choć ja wolę w nią grać na dwie osoby niż na cztery, to oczywiście do czterech graczy w nią zagracie. Kolejne gry, bez których nie wyobrażam sobie tegorocznych świąt, To na pewno Ubongo Extreme i Fitz Travel. Uwielbiam te gry. Są one proste do wytłumaczenia, są regrywalne, bardzo fajnie się przy nich bawię i uważam, że będą świetnym pomysłem na tegoroczne święta. Ostatnią grą, którą nie mogłabym tutaj pominąć, jest Papua z wyspy na wyspę. Jest nie tylko pięknie wykonana, ale i podobnie jak poprzedniczki prosta do wytłumaczenia. Mamy proste zadanie, które polega na połączeniu ze sobą wysp mostami. Jednak jak to zrobimy, to już zależy od nas. Szybko ją wytłumaczycie, jest bardzo ładnie, bardzo estetycznie wykonana. Będzie ona doskonałym prezentem dla osób, które lubią gry logiczne, są fanami na przykład Ubongo. To jest kolejna gra twórcy Ubongo i myślę, że jest tak samo dobra, jak nie lepsza niż Ubongo. Podaje nam więcej możliwości do rozgrywki i za każdym razem nasza rozgrywka może wyglądać zupełnie inaczej. Nie mamy tutaj też jednego rozwiązania jak w przypadku Ubongo, tylko tych rozwiązań jest kilka. Także ja Wam naprawdę polecam, jest to pięknie wykonana gra i znowu proste zasady, szybko ją wytłumaczycie, szybko w nią zagracie. To jest kolejna gra od Egmontu, którą Wam polecam dzisiaj na prezent. Ostatnia kategoria to gry od 3 graczy wzwyż. Jeśli w tym roku spędzacie święta z dużą rodziną, to to są gry właśnie dla Was. Pierwszą grą z tej kategorii będzie gra Pizzeria Jedz i Graj. Jej recenzję również możecie znaleźć na moim kanale. Link będzie w prawym górnym rogu i na dole w opisie. I od razu Wam powiem, że w tę grę zagracie od 1 do 6 graczy, jednak umieściłam ją w tej kategorii, bo pomimo tego, że oczywiście możecie w nią grać na dwie czy na jedną osobę nawet, to jest to gra typowo imprezowa i jeśli w nią gracie na jednego czy na dwóch graczy, to nie wyciśniecie z tej gry zbyt wiele, nie będziecie się tak dobrze bawić. Im więcej graczy, tym jest ona fajniejsza, zabawniejsza, szczególnie jeśli w nią gracie jedząc pizzę. Także ja Wam tą grę polecam pod choinkę, jednak tylko wtedy, jeśli wiecie, że dana osoba grywa w gry planszowe w większym gronie niż dwie osoby, bo wtedy ta gra nie ma sensu, dużo traci. Przed ostatnią grą, która według mnie będzie fajnym prezentem w tegoroczne święta, jest gra Szkoła Latania, gra karciana. I ja wiem, jest to gra od 2 do 6 graczy, jednak w mojej opinii na dwóch graczy nie jest ona tak fajna jak od 3 graczy wzwyż, dlatego też umieściłam ją w tej kategorii. Miałam okazję wielokrotnie w nią grać w większym gronie i ta gra błyszczy. Ma świetną mechanikę, jest prosta do wytłumaczenia, dodatkowo jest niedroga, więc jeśli nie macie zbyt dużych funduszy, a chcecie kupić fajną, zabawną grę, nawet jeśli tak jak ja nie znacie Kajko i Kokosza, to Wam tą grę polecam, dlatego że ona ma bardzo fajną mechanikę, jest zabawna, dużo się dzieje i sama się zdziwiłam, jak fajnie nam się grało w tą grę w moim gronie. Naprawdę bawiliśmy się świetnie, graliśmy chyba w tą grę z 30 razy i nadal nam się ona nie znudziła. I mówię tutaj o jednym spotkaniu. Zachwyciła nas ta gra i zawsze jak się spotykamy, to gramy właśnie w tą grę, bo jest kapitalna, jest zabawna, dużo się w niej dzieje. Jeśli chcielibyście ją poznać bliżej, to link do jej recenzji znajdziecie w tym rogu i na dole w opisie.
Ostatnią grą w tej kategorii i ostatnią grą w tym filmie jest oczywiście Alicja w Krainie Słów. Jest to gra, która zachwyca swoim wykonaniem, nie tylko zewnętrznym, ale i komponentów w środku. Jest to gra od 3 do 8 graczy i znowu, jeśli te święta spędzacie w dużym gronie i chcecie komuś coś kupić na prezent i od razu w tą grę grać, to Alicja będzie strzałem w dziesiątkę. Jest to świetna, zabawna gra, pięknie wykonana. W środku mamy grający imbryk. Naprawdę gra zachwyca nie tylko pod względem wykonania, ale i rozgrywki. Jest ona szybka, zabawna, dynamiczna i łatwa też do wytłumaczenia. W wariancie prostszym używacie tylko królowej kier, a w wariancie trudniejszym używacie też innych postaci i każda ta postać ma swoją własną umiejętność. Możecie też przeszkadzać innym graczom. Gra polega na dobieraniu odpowiednich słów do aktualnego tematu rozmowy. Więcej o tej grze usłyszycie w mojej recenzji. Ta gra jest świetna, można się przy niej pośmiać, wyluzować, także naprawdę Wam ją polecam na prezent pod choinkę. Idealna, szczególnie jeśli spędzacie te święta w dużym gronie, bo na 3 osoby oczywiście można w nią grać, ale to jest też gra, która błyszczy w większym gronie. Niemniej jednak Alicję w Krainie Słów Wam polecam. Jest pięknie wykonana i warta naprawdę poznania, a przede wszystkim zagrania. To była moja już ostatnia gra z tej listy, a jakie są Wasze propozycje growe? Napiszcie mi o tym koniecznie w komentarzach. Chętnie się dowiem, co Wy byście polecali na prezent pod choinkę. W tym filmie to już wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Życzę Wam wesołych, spokojnych i przede wszystkim zdrowych świąt i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!